Witam Miastko TV. Jesteśmy właśnie krótko po spotkaniu. No właśnie, powie pan nam, jaka to jest grupa, jak się nazywacie i jak długo działacie?
Ja jestem przewodniczącym oddziału rejonowego Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów w Miastku. Organizacyjnie podlegamy pod okręg słupski. Tak jak już wspominałem, pod który podlega 8 takich miast jak nasze, bo to jest po strukturach jeszcze było województwo słupskie. Mamy też 4 koła terenowe w regionie, w rejonie, na wsiach.
Mhm. W jakich miejscowościach?
To jest w miejscowościach w Suchorzu największe koło, później w Trzebielinie, w Koszale i w ubiegłym roku, niecały rok, istnieje koło również terenowe w Gumieńcu.
Aha.
Taka pani nauczycielka zorganizowała i tam jest równe 30 osób.
Z jakiej okazji dzisiaj było to spotkanie?
Tak, dzisiejsze spotkanie to jest dzień, obchodzimy, świętujemy Dzień Kobiet, ponieważ w gimnazjum tutaj, w którym w tej chwili to mieliśmy tą uroczystość, od wtorku do piątku odbywają się lekcje.
Mhm. Mhm.
Natomiast my możemy tylko to zrobić w sobotę.
Sobota.
A więc po uzgodnieniu z dyrektorem gimnazjum, panem Kazimierzem Kowalewskim, uzgodniliśmy na dzisiaj i już takie coś robimy, odbyło się teraz po raz czwarty.
Mhm.
Jeden raz w roku. Ponieważ ze względu na to, że nasza liczebność jest duża, 386 osób, ale oczywiście do tyle tu nie przychodzi na to spotkanie, ale mimo to raz takie coś zorganizowaliśmy w sali herbowej urzędu, a sala ta jest na 80 miejsc. Okazuje się, że się nie pomieściliśmy.
Zabrakło miejsca.
Tak, ludzie się poobrażali niektórzy. Zrobiliśmy teraz ostatnio 26 lutego takie spotkanie opłatkowe w Maksymie. Również wszystkie miejsca zajęte maksymalnie, także tam już też nie zrobimy, no bo boję się, że czy się pomieścimy. Natomiast tutaj na tej auli w gimnazjum wszyscy się mieścimy i jest dobrze.
Propozycje dla osób starszych w naszej gminie.
Dla osób starszych mamy takie następujące zainteresowania. Organizujemy wycieczki w kraju, krajoznawcze. Organizujemy pielgrzymki do różnych sanktuariów, do miejsc świętych. Organizujemy spotkania opłatkowe, czy można powiedzieć towarzyskie, spotkania opłatkowe, Dzień Kobiet świętujemy tak jak dzisiaj tutaj na przykład w gimnazjum. Organizujemy pikniki, uczestniczymy w festynach, uczestniczymy na przykład w takich spotkaniach tutaj, gdzie w gminie się odbywają najczęściej w kinie, to są na Dzień Dziadka, Babci, i które organizuje na przykład Młodzieżowy Dom Kultury, gdzie nas zaprasza. Na przykład zorganizowaliśmy również kurs komputerowy dla ludzi starszych. To uczestniczyłem w otwartym konkursie ofert organizowanym przez Sejmik Województwa Pomorskiego i ten mój wniosek się zakwalifikował i otrzymaliśmy pieniądze. Zapisało się 53 osoby na ten kurs, bo nie wszyscy chcą, nie wszyscy się już starsi ludzi interesują, ale było 53, ale w końcu ten kurs ukończyło 32 osoby. Prowadziła.
Czyli każda osoba starsza, która czy osoba na emeryturze może do Was przystąpić i...
Może przystąpić każda osoba, tylko potrzebny jest ten zielona, taka legitymacja z ZUS-u, świadcząca, że to jest emeryt. No i opłaty pierwszy raz, jak się zapisuje, to wynosi 28,50, ponieważ płaci się za deklarację i za legitymację i wpisowe, natomiast tak co roku to za składki wynoszą 24 zł.
Dziękuję.
Jarzębina czerwona, któremu serce dać. Jarzębino czerwona, biednemu sercu dać. Jeden kochasz, a drugi kochasz znów. Cóż pan biedna robisz, podoba mi się wróg. Obaj tacy mili, na każdy dzień i znów. Jarzębino czerwona, któremu serce dać. Jarzębino czerwona, biednemu sercu dać. Jarzębino czerwona, któremu serce dać. Jarzębino czerwona, biednemu sercu dać. Tylko jarzębina oranić może mi. Ja nie mogę wybrać, choć myślę tyle dni. Trzecia wiosna lato, już jesień złotem śni. Już się ze mnie śmieją dziewczęta z całej wsi. Jarzębino czerwona, któremu serce dać. Wszyscy. Jarzębino czerwona, biednemu sercu dać. Jarzębino czerwona, któremu serce dać. Jarzębino czerwona, biednemu sercu dać. Jarzębina kudriawa, ja biały jest ty. O riabina, riabinuszka, что взгрустнула ты. О, рябина кудрявая, белые цветы. О, рябина, рябинушка, сердцу подскажи.
Skończyliśmy z oryginałem, drodzy Państwo.